Dzień doberek, dzień doberek.
Dzień doberek.
Ja jestem u rodziców. Ilonka jeszcze jest.
Jeszcze jest.
I postanowiła, i zaraz Wam o tym opowie, zrobić dzisiaj coś do kawy.
Może się uda.
<laughs> Może
Nie wiem, bo to jest taki z tego, co znalazłam w lodówce u mamusi i na stole.
taka radosna twórczość.
<laughs> Radosna twórczość.
Opowiadaj.
Miałam tutaj takie dwa banany.
Poczekaj, będę pokazywała. No.
No brzydkie, no takie już przejrzałe dwa banany.
O.
Zobaczymy, co z tego będzie. Znalazłam pół kostki białego sera. Tu mamusia obrała i zmieliła orzechy włoskie.
Włoskie.
Znalazłam jakieś bakalie, w sensie rodzynki, 3 jajka. Fajnie by było, jakby był cukier waniliowy, bo to by był jedyny cukier, ale banany może będą słodkie. No to co?
No jak są takie, to są tu.
Spróbujemy zrobić.
Jajka są oddzielone od żółtka od białek, tak?
Tak. Białka ubiję, żeby były takie bardziej puszyste. Zamiast mąki dam te orzeszki pomielone. No zobaczymy. Zobaczymy, działamy.
Trzeba zmniejszyć ogień. Nie?
Nasze deserki gotowe, placuszki z pomysłu Ilonki. Zobaczcie, każdy ma taką porcję. Tutaj mamy te placuszki, na to jest jogurt, mandarynka, wisienki i orzeszek. Więc każdy ma, zobaczcie, żeby nie było, dla tatusia, dla Ilonki, dla mamuni i dla Boni. Bonia oczywiście kawkę w bolesławieckiej filiżaneczce.
A ty sobie zrobiłaś? Nie, ja herbatkę sobie zrobiłam.
I taki mamy deserek, można powiedzieć, z tego, co znalazłyśmy w kuchni, a co wymagało już zużycia.
No. Dodałyśmy troszkę mąki, bo jednak niedużo, dosłownie łyżkę i zauważyłyśmy, że tak jak ciasto naleśnikowe musi trochę odpocząć, to chyba też powinno troszkę odpocząć, bo te pierwsze nam się ciężko smażyły, a pod koniec już jednak jak to ciasto troszeczkę chyba się tak odpoczęło, to już później lepiej.
Niedużo, troszeczkę.
To jest bardzo delikatne, bardzo puszyste, więc takimi silikonowymi szpatułkami tak leciutko Bonia przewracała na drugą stronę. Ale efekt jest. A jakie smaczne!
No efekt jest. A w smaku...
I nie ma tu grama cukru.
Tak, nie ma tu, nie ma tu.
Bo nie ma grama cukru, bo banany były bardzo już takie przejrzałe. Także smaczny, zdrowy deserek z mielonymi orzechami. No.
Więc załapałam się na taką pyszną kawę, taki pyszny deser. Ja już tu dalej nie opowiadam, tylko siadam, bo mam język do samej ziemi. Więc tak. Teraz
Teraz ja mam pełną paszczę.
To na pewno nie będzie występ dla ludzi o słabych nerwach, a już na pewno nie będzie to występ
Bardzo pierdolne.
To jest takie naraz,
dla ludzi o słabych głosach.
Na raz w pasztet.
Jeżeli oglądając ten występ
jak śledzik naraz.
No, śledzik na raz,
zapytacie, czy to
To my mamy placuszki naraz.
placuszki.
ale czegoś nie robi do wielkiej sztuki.
Okej.
Przed wami Jadwiga i Sandra. Czy zostawiamy? Zostawiamy.
Zobaczcie, takie siostrzane popołudnie.
Zero na koncie, przypomnę.
Będę rzeźbić brwi.
Zostawiamy. <laughs> Proszę o spółgłoskę. K jak Krzysztof.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mamy literę K. Grzesiek zarobił 500 zł i kręci po raz drugi.
Ale ty nie chcę, żebyś to filmowała, bo to będzie tak, wiesz.
O Jezu.
Grzesiu, albo czwórka i
Dobra.
Bo mi się ręce trzęsą.
2-0, albo nic innego.
Zobaczymy później.
A tamta?
Tak w okularkach patrzę.
Ilonka mi, o.
Nie, tamtej też nie ma.
Ilonka mi zrobiła brwi.
No. Tak leciutko z cieniem tylko zaznaczyłam kształt.
A Wika siedzi? Karinka, Wika siedzi?
Nie mamy takich specjalnych do brwi kosmetyków, ale tak cieniem chociaż troszeczkę podkreślamy. Ale kupimy sobie i będziemy robić.
Tak. Tak. <laughs> Wróciłam od rodziców. Moje brwi jeszcze trochę są, może są. I postanowiłam jeszcze coś zrobić, no bo tak siedzieć bezczynnie to wiecie, że ja nie bardzo lubię. I już przeglądałam sobie strony, chciałam jakąś poduchę świąteczną sobie kupić. Przeglądałam, przeglądałam te strony, no i stwierdziłam, że te poduchy wcale nie są takie tanie. <laughs> Tak jak wszystko dzisiaj. I pomyślałam, pogrzebałam w szafie i wygrzebałam taki materiał, kochani, taki... Chciałam, żeby to był neutralny jakiś materiał. To jest taki mięciutki, nie wiem jak to jest, czy to jest... No nie wiem, jakiś taki mięciutki jest ten materiał, taki o. Chciałam, żeby był w neutralnym kolorze, bo zamierzałam sobie na nim pomalować coś farbami do tkanin. Coś świątecznego. Zrobiłam sobie szablon z kartonu. Jak widzicie, jest to choinka, bo nie wiedziałam, jak mi z tymi farbami pójdzie na tej tkaninie, bo ona nie jest taka gładka, jest taka kiciusiowata trochę. Nie wiedziałam, jak to pójdzie. I wzięłam farby do tkanin i namalowałam po prostu taką choinkę na tym materiale. I zobaczcie teraz, jak mi to szło, <laughs> bo nie byłam do końca pewna, czy to mi się uda.
No i dobrze, zobaczcie. I mam taką świąteczną poduchę. Pewno, że tu mógł być inny motyw. No ale choinka to jest zawsze w jakimś sensie świąteczny motyw. No i tak. Taką sobie namalowałam i uszyłam bardzo prosto. Tutaj tylko, o, zobaczcie, ona jest tutaj tylko na zakładkę. Do środka się ją wkłada, nie ma guzików żadnych. Prosta, 5 sekund do uszycia i będę miała swoją <laughs> świąteczną poduszkę.
Tak właściwie pomysłów na świąteczną poduszkę to ja jeszcze mam całe mnóstwo, tylko nie wiem co z czasem, bo chciałabym na przykład naszyć sobie jakieś świąteczne aplikacje na jakimś materiale, naszyć sobie aplikacje takie świąteczne, albo można zrobić na drutach jakąś na przykład fajną poduchę i też ją przyozdobić, nie wiem, wyszywając na niej jakieś gwiazdki albo, nie wiem, poprzyszywając jakieś kolorowe pomponiki. No, pomysłów mam full, tylko doby trochę mało. Więc dzisiaj poprzestanę na tej poduszce. <laughs> Dajcie znać, czy Wam się spodobała. Życzę Wam, kochani, miłego dnia i do juterka. Pa, pa!